Jak sobie radzić z poczuciem wstydu w trzech krokach, co odczuwa osoba, która doświadcza wstydu, jak dzieciństwo wpłynęło na nasze poczucie wstydu i jak sobie radzić ze wstydem. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Jeśli jesteś moim patronem, to szczerze Ci dziękuję, dlatego że tworzenie tych darmowych treści na tym kanale jest dla mnie bardzo wymagające i zajmuje mi bardzo dużo czasu, a dzięki Tobie mogę ten czas na to poświęcić. O tym, jak sobie radzić ze wstydem, opowiem na podstawie dziewięciu kroków. Jak usłyszysz to, to na pewno zrobisz krok w stronę tego, żeby brać życie w swoje ręce, żeby wstyd cię więcej nie blokował. To, o co cię proszę, to żebyś notował i żebyś starał się obserwować siebie, na ile to, co mówię o wstydzie, dotyczy ciebie, bo obserwowanie emocji jest bardzo ważne. O tym wiedzą ci, którzy są już częścią kursu o emocjach w ramach Akademii Metamorfozy Umysłu. Spotykamy się, uwalniamy nasze emocje, naprawdę doświadczamy dużo wolności. Jeśli jesteś tutaj i zmagasz się ze wstydem, to zapraszam Cię, poświęć chwilę na to, żeby posłuchać o wstydzie, o tym, jak wstyd funkcjonuje, a my w jego kontekście. Osoba doświadczająca wstydu może odczuwać wiele różnych emocji, może odczuwać wiele różnych fizycznych reakcji i najczęściej to, co towarzyszy temu, jak przeżywamy wstyd, to jest zawstydzenie. To jest oczywiste uczucie, które może objawić się rumieńcem na twarzy, uczuciem gorąca, poceniem się, zmianami w tonie głosu, <laughs> może ci odebrać głos, poczucie wstydu. To poczucie wstydu bywa bardzo kłopotliwe dla nas. Co jeszcze czyni w nas wstyd? Wstyd może powodować lęk związany z tym, co ludzie sobie o nas pomyślą, co pomyślą o tym, co zrobimy, albo o tym, czego nie zrobimy, jak zostanie oceniona lub odrzucona nasza praca. A co odczuwa osoba, która doświadcza wstydu? Ona często przeżywa poczucie winy, doświadcza winy i to jest bardzo przykre poczucie. Często osoba doświadczająca wstydu może czuć się winna za swoje działanie lub za sytuację, która spowodowała wstyd i to jest no, bardzo nieprzyjemne uczucie. Jeżeli przeżywasz i doświadczasz wstydu, to towarzyszy te, często temu smutek. Wstyd może prowadzić do uczucia smutku związanego z poczuciem, że jesteśmy w jakiś sposób niewystarczający lub nieudolni, Nie, nie radzimy sobie z czymś, nie potrafimy czegoś powiedzieć publicznie. Temu właśnie towarzyszy często smutek. Wstydowi towarzyszy zdezorientowanie. Osoba e, może być zdezorientowana, nie wiedząc, jak się zachować lub jak zareagować na sytuację, która wywołała wstyd. Kiedy się wstydzimy, to mamy ochotę unikać sytuacji takiej, mamy ochotę schować się. Wstydowi towarzyszy pragnienie uniknięcia uwagi, żeby nas nikt nie widział, nikt nas nie zobaczył, nikt się o nas nie dowiedział. Mamy ochotę schować się pod stół albo pod chodnik. Wstydzimy się i chcielibyśmy jak najszybciej zniknąć z tej sytuacji, z tej przestrzeni, w której tego wstydu doświadczamy. To bywa paraliżujące, prawda? Na co jeszcze ma wstyd? Na nasze poczucie własnej wartości. Wstyd może wpływać na poczucie naszej wartości, powodując, że czujemy się gorsi od innych, niewystarczający. Wstyd może też doprowadzić do tego, że jesteśmy bardzo krytyczni do siebie. Osoba, która doświadcza wstydu, skupia się na swoich wadach, błędach, negatywnie ocenia siebie za to, co się wydarzyło. Jeżeli doświadczasz wstydu, to towarzyszy temu chęć izolacji. Miewasz tak? Wstyd może prowadzić do chęci unikania kontaktu społecznego, do zamykania się w sobie, do uciekania, do zrywania relacji, do yy, zrywania jakichś zobowiązań. Nie chcesz, wstydzisz się i uciekasz od tego. Towarzyszy temu obniżone poczucie pewności siebie. Wstyd może wpłynąć na to, jak ty doświadczasz pewności siebie, jak, jakie masz poczucie swojej własnej kompetencji. Ważne jest to, żeby zrozumieć, że każda osoba, ty możesz zupełnie inaczej odczuwać wstyd niż ja, czy twoja koleżanka, niż twój mąż, czy twoje dzieci. Możesz zupełnie inaczej reagować na to doświadczenie wstydu, które się u ciebie pojawia. To, do czego cię namawiam, to to, żebyś obserwowała siebie, żebyś obserwował siebie po to, żeby sobie poradzić z tym wstydem, żeby być skutecznym w tym, żeby ten wstyd w niczym cię nie, yy, nie blokował. Więc to jest normalne, że odczuwasz wstyd, to jest normalne, że odczuwasz go inaczej niż twoi bliscy, twoi znajomi. Jednak jeśli wstyd staje się silny i utrudnia ci twoje codzienne funkcjonowanie, to warto poszukać wsparcia, porozmawiać z kimś, kto może pomóc ci w radzeniu sobie z tą emocją. Zapraszam cię też na Indywidualne konsultacje do mnie, bo ja e, pracuję ze swoimi klientami nad emocją wstydu, jak sobie radzić ze wstydem. A teraz chwilę, żeby lepiej się zorientować w tym uczuciu, poczuciu wstydu, zastanowimy się nad tym, jak nasze dzieciństwo wpłynęło na nasze doświadczanie wstydu. Bo dzieciństwo, już mówiłam tutaj na tej przestrzeni wiele razy, ma kluczowe znaczenie dla kształtowania naszych emocji, w tym również poczucia wstydu. To, jak byliśmy wychowani, jakie doświadczenia mieliśmy, jak byliśmy traktowani przez naszych rodziców, przez naszych opiekunów, przez nasze rodzeństwo, przez naszych wujków, przez nasze ciotki, może znacząco wpłynąć na nasze poczucie wstydu w dorosłym życiu. To trzeba wiedzieć, trzeba być tego świadomym. A teraz kilka sposobów, w jakie nasze dzieciństwo mogło wpłynąć na nasze doświadczanie wstydu dzisiaj. Kultura i wartości, w których wzrastaliśmy. Wartości i normy kulturowe, które dominowały w twoim domu. One ukształtowały to, co w twoim rozumieniu uważane jest za hańbę, za co powinieneś się wstydzić, za co możesz się wstydzić. Rodziny, które kładą duży nacisk na osiągnięcia, wygląd zewnętrzny czy bycie doskonałym, mogą stwarzać podatność na wstyd związany z poczuciem niewystarczalności. I ty mogłeś być wychowywany w takiej rodzinie. I dzisiaj towarzyszy ci w życiu cały czas poczucie tego, że jesteś niewystarczająca. Krytyka i surowa ocena. Wszyscy to znamy. Niektórzy mniej, a niektórzy więcej. Jeśli jako dzieci byliśmy często krytykowani, zmuszani do perfekcjonizmu, bo byliśmy obiektem surowej oceny, możemy rozwijać wewnętrzny dialog pełen krytyki, a to prowadzi do tego nieprzyjemnego poczucia wstydu za własne błędy, za własne niedoskonałości. Doświadczenia w szkole i we wspólnocie, w różnych społecznościach, na różnych wyjazdach, reakcje rówieśników, nauczycieli, innych osób w naszym otoczeniu, one też wpływały, wpływały na twoje poczucie wstydu dzisiaj. Doświadczenia związane z odrzuceniem, z szyderstwami, stygmatyzacją, one mogły spowodować, że dzisiaj jesteś bardziej wrażliwy na oceny innych, na opinie innych ludzi, wyjątkowo mocno cię bolą i ranią. Jeżeli masz za sobą doświadczenie traumy, różnych trudnych bardzo wydarzeń życiowych, to też potrzebujesz wiedzieć, że traumatyczne doświadczenia w dzieciństwie, takie jak przemoc, zaniedbanie, wybuchy agresji ze strony rodziców, mogą wywołać głębokie poczucie wstydu i winy, nawet jeśli to nie było twoją winą. Bo trudno winić trzylatka, dwulatka, czy nawet pięciolatka, czy siedmiolatka za jego złe zachowanie. Styl, w jaki byłeś wychowywany, ma znaczenie. Rodzice, opiekunowie, którzy stosują zbyt surowe lub kontrolujące metody wychowawcze, mogą wpłynąć na twoje poczucie własnej wartości i mogą, to może prowadzić do wewnętrznego lęku przed popełnianiem błędów. Przyjrzyj się temu, jak byłeś wychowywany. Przyjrzyj się temu, jak byłaś traktowana, jak byłaś małą dziewczynką. Czy miałaś wystarczająco dużo wsparcia emocjonalnego? Jak wyglądało twoje dzieciństwo? Dzieci, w którym brakowało akceptacji, zrozumienia, wsparcia emocjonalnego, naprawdę mogą mieć dzisiaj trudności z doświadczaniem wstydu. Ten wstyd może być tak silny, że może nas blokować. Wszyscy wiemy, że my jesteśmy tutaj na ziemi powoła- postawieni po to, żeby kochać, ale też w tej atmosferze miłości mamy wzrastać. A jeśli uważamy i myślimy o sobie, że nie jesteśmy godni miłości i szacunku, to gdzieś ktoś popełnił błąd w naszym życiu, a my jeszcze nie wzięliśmy wystarczająco mocno naszego życia w swoje ręce, że te negatywne emocje nas blokują. Jest istotne zrozumienie, że nasze poczucie wstydu może być efektem wielu różnych czynników i doświadczeń z naszej przeszłości, a rozpoznawanie tych wpływów na pewno pozwoli ci lepiej zrozumieć siebie. Może pomóc ci w podejściu do wstydu z większą empatią dla siebie. Możesz też udzielać sobie samodzielnego wsparcia. Jeśli poczucie wstydu sprawia ci trudności, to podejmij rozmowę. Rozmowę z terapeutą, który może ci pomóc, może ci zrozumieć głębsze przyczyny tego smutku, może ci podjąć w kroku, pomóc w krokach w kierunku uzdrowienia. Jak wiesz, ja jestem terapeutą, pracuję w nurcie terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach i pracuję z klientami, rozmawiając z nimi o ich zasobach, które są blokowane poczuciem wstydu, które wynika z doświadczeń z dzieciństwa. Radzenie sobie ze wstydem może być dla niektórych z nas wyzwaniem. Ale wiesz co?
To jest normalna i naturalna emocja, którą wszyscy doświadczamy. W pewnych sytuacjach wszyscy się wstydzimy. A teraz przedstawię Ci dziewięć sposobów, które mogą Ci pomóc w tym, żeby wyjść z tego niszczącego Cię i niszczącego Twój potencjał poczucia wstydu. Po pierwsze, zaakceptuj swoje uczucia, przyjmij je. Zrozum, że wstyd jest Twoją reakcją, jest Twoim doświadczeniem i nie ma nic złego w odczuwaniu tej emocji. Potrzebujesz doświadczyć wstydu, potrzebujesz zaakceptować tą emocję, bo to, że się wstydzisz, mówi o twoim doświadczeniu, mówi o tobie, a to, co ty czujesz, jest bardzo ważne. Kiedy pojawi się ta emocja, pojawi się to uczucie wstydu, to nie oceniaj siebie za to, że odczuwasz wstyd, ale po prostu pozwól sobie na doświadczenie tego wstydu bez żadnego osądu. I drugi krok. Jeżeli to możliwe, to zidentyfikuj przyczynę swojego wstydu. Staraj się zrozumieć, co wywołuje u ciebie wstyd. Może to być związane z niepowodzeniem, z doświadczeniem odrzucenia, może to być spowodowane z poczuciem winy. Świadomość tego, co wpływa na to, że doświadczasz poczucia wstydu, pomoże ci lepiej kontrolować swoje reakcje emocjonalne. Bo kiedy już nauczysz się tego, że doświadczasz wstydu i że to jest okej, to jeżeli chwilę pozwolisz sobie przeżyć ten wstyd wobec sytuacji, w której się znalazłeś, to twoja reakcja nie będzie ucieczką, ale jak zostaniesz z tym wstydem, zostaniesz z nim przez chwilę sama, weźmiesz kilka oddechów i powiesz sobie: o, czuję wstyd, pojawił się wstyd. Okej, potrzebuję chwilę czasu, żeby sobie z nim poradzić. To będzie ci łatwiej podejść do życia z ufnością do siebie, że dasz sobie radę i mniej będzie tych ucieczek, mniej będzie tego zawstydzenia, a przez to mniej będzie tych narzucających się myśli, które cię oceniają, myśli, co ze mną jest nie tak, co złego zrobiłem, jak ja mogę, dlaczego inni mogą, ja nie mogę. Znacie tą spiralę samomyślących się myśli, które myślą, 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 a te myśli myślą po to, żeby odwrócić twoją uwagę od tego, że właśnie czujesz i doświadczasz wstydu. Myśli to są tylko myśli. One sobie krążą i one tak naprawdę są całkowitą abstrakcją, bo ważne jest to, co czujesz, bo to, co czujesz, to, co odczuwasz w ciele, jest faktem i na tym potrzebujesz się skoncentrować. Więc spróbuj spojrzeć na sytuację, która wywołuje u ciebie wstyd w bardziej obiektywny sposób. Czy to, co się stało, jest takie straszne, jak ci się wydaje, jak te myśli ci to podpowiadają? Czy ludzie wokół ciebie rzeczywiście cię oceniają tak surowo, jak ty myślisz? Kolejny krok, już czwarty, porozmawiaj z kimś. Niektóre sytuacje wstydu są trudne, trudne do przetrawienia samemu, a rozmowa z zaufaną osobą może naprawdę ci pomóc. Bardzo nam pomaga to, jak mamy komu się wygadać, jak możemy dzięki rozmowie o tym, co czujemy, zyskać perspektywę i zrozumienie drugiego człowieka i jego wsparcie oczywiście. No i piąty krok. Pracuj nad poczuciem własnej wartości. Wartość jako osoby nie zależy od pojedynczych sytuacji, nie zależy od błędów, które popełniłaś, popełniłeś. Pamiętaj, że każdy popełnia błędy, a to, co nas definiuje, to sposób, w jaki się z nimi mierzymy. Więc rozwijaj umiejętność radzenia sobie z emocjami. Nauka umiejętności regulacji emocji może pomóc ci zminimalizować negatywne skutki wstydu. Ja oczywiście zapraszam na kurs o emocjach. Przygotowałam rzetelną wiedzę po to, żeby ci pomóc zminimalizować negatywne skutki wstydu. Uśmiechaj się nad sobą. To jest siódmy krok radzenia sobie z poczuciem wstydu. Czasami warto podejść do siebie z humorem i z dystansem. Każdy popełnia głupie błędy. Czy wpada w kłopoty, a takie sytuacje są przecież doskonałą okazją do nauki i do rozwoju. Ósmy krok. Skoncentruj się na rozwiązaniach. Zamiast dłużyć, zostawać nad tym, co poszło źle, skup się na tym, co możesz zrobić, aby naprawić daną sytuację, aby uniknąć podobnych błędów w przyszłości. No i dziewiąty krok. Ćwicz akceptację siebie. Przyjmowanie siebie takim, jaki jesteś, z kompletem zalet i wad, pozwoli ci zmniejszyć wstyd i pozwoli ci zaakceptować twoje niedoskonałości. A w razie potrzeby oczywiście poszukaj pomocy. Jeśli wstyd jest dla ciebie bardzo ciężki i nie do zniesienia, to nie zostawiaj tego. Zrób coś z tym. Znajdź kogoś, kto ci pomoże i pamiętaj, że radzenie sobie ze wstydem jest procesem, który wymaga czasu i praktyki.
Bo często nam mówiono, nie wstydź się, co się tak wstydzisz, oj nie wstydź się, albo mówiono nam, oj wstydź się, byś się wstydziła. I my mamy taki bałagan w sobie, mętlik w sobie mamy, który dotyczy naszego doświadczania i przeżywania wstydu. Ale jeżeli popatrzysz na siebie w kontekście tego, że jesteś ważny, że jesteś wartościowy i że jak doświadczasz wstydu, to to jest ważne dla ciebie doświadczenie, bo właśnie się wstydzisz i potrzebujesz pewnej intymności, może potrzebujesz yy, popracowania nad pewnością siebie, może potrzebujesz kogoś, kto udzieli ci informacji zwrotnej, jak jesteś wartościowy. Na pewno dasz sobie radę. Na pewno twój potencjał zostanie uwolniony. Dzisiaj już dużo się dowiedziałeś na temat wstydu, więc do dzieła, zacznij obserwować siebie, zacznij obserwować sytuacje, w których doświadczasz wstydu, po to, żeby tę energię, która przychodzi do ciebie razem ze wstydem, ukierunkować na swój własny rozwój, bo możesz więcej niż ci się wydaje. To tyle na dzisiaj. Spotykamy się już za tydzień. Zapraszam cię na mój Instagram, zapraszam cię na Facebook, piszę tam codzienne inspiracje dla ciebie. Jeśli chcesz zobaczyć całą ofertę moich kursów, to w opisie jest link do sklepu, do platformy, na której możesz zobaczyć, jakie kursy przygotowałam z myślą o tobie. Jest ich sporo. A dla tych, którzy chcą indywidualnie ze mną popracować, to już mówiłam w czasie tego filmu dwukrotnie, że masz taką okazję, możesz skorzystać z mojej pomocy jako coacha i jako terapeuty. Szczerze Ci dziękuję, że tutaj jesteś. Mogę dzięki Tobie ten film tworzyć i mogę mieć z Tobą relację. To tyle na dzisiaj.